Znamy już skład KSSE AZS PWSZ Gorzów Wielkopolski na sezon 2012-2013. Na prezentacji w Wojewódzkiej i Miejskiej Bibliotece Publicznej poznaliśmy nazwiska trzech zawodniczek zagranicznych, które dołączą wkrótce do zespołu. Natomiast polskie koszykarki zaprezentowały się zupełnie nie na sportowo.
Sylwii Dusty to zawodniczka znana z polskich parkietów. Myślę, że miała naprawdę bardzo udany sezon. Rządziła w strefie podkoszowej, szczególnie w pierwszej rundzie. Zawodniczka, myślę, że gwarantująca nam około 10 zbiórek, 10 punktów, a więc bardzo duże wzmocnienie w strefie podkoszowej. Obeznana w polskich realiach, czyli powinna się szybko wkomponować. Drugą zawodniczką jest Nigeryjka z amerykańskim paszportem, bardzo trudne nazwisko, Chini Nwangbo, czyli osoba, która dołączyła do nas w ostatniej chwili. Kryzys w lidze hiszpańskiej spowodował, że szukała klubu, my szukaliśmy gracza, jakoś żeśmy sobie znaleźli konsensus. Przyszła do nas z mocnego zespołu, z mocnej ligi hiszpańskiej. Co prawda nie jest zawodnikiem wysokim na tą pozycję, bo ma tylko 1,82 m wzrostu, ale myślę, że będzie solidnym wzmocnieniem w walce podkoszowej również, a więc mocno wspomoże nas pod tablicami. Dobrze gra tyłem do kosza, zawodniczka solidna, bardzo doświadczona. Większość spełniła na Półwyspie Iberyjskim, także jest to gracz, który powinien nam tutaj mocno pomóc. No i trochę młodości do tego młodego zespołu. Absolwentka dobrego Uniwersytetu Virginii, na pozycji rozgrywającej, dobra motoryka, silna fizycznie dziewczyna, która lubi taką grę na kontakcie. Także myślę, że to są trzy osoby, które powinny się jakby wkomponować dobrze w zespół i zakontraktowaliśmy je na pozycje te, które w tej chwili mamy jakby newralgiczne, a więc mamy bardzo młode dziewczyny pod koszem, które po prostu muszą się jeszcze przy kimś uczyć. No i Kasia, nasza dźwigalska, potrzebuje trochę czasu, żeby dojść do pełnej jakby sprawności, optymalnej formy i nie możemy ją jakby w tej chwili być mocno obciążać i fizycznie, i psychicznie.
Samopoczucie dobrze, z formą <laughs> ciężko cokolwiek powiedzieć, dopiero tak naprawdę wznowiłam treningi z zespołem. Na pewno nic nie obiecuję, zobaczymy, czas pokaże. Myślę, że potrzebuję trochę czasu, żeby wrócić do formy optymalnej, ale będę na pewno ciężko nad tym pracowała, żeby jak najszybciej to nastąpiło.
Nowy sezon, pani wraca do gry. Jakie nadzieje?
No, z wiarą, z nadzieją w to, że faktycznie budujemy coś od podstaw, wracamy do tych czasów, gdzie faktycznie z młodzieżą walczącą, chcącą grać, pracować, ciężko na treningach i na meczach. Może coś wywalczymy. Faktycznie myślę, że w tej ósemce powinniśmy się spokojnie utrzymać a jak uda się coś więcej, to będziemy się cieszyć. Na pewno ciężki sezon przed nami, ciężka praca, ale nie mówimy nie i na pewno nie złożymy broni i będziemy walczyć.